Zadanie 11. Bardzo ciekawe zadanie. Kasia jest 3 razy starsza od Ani. Ola jest o 2 lata starsza od Kasi. Oznaczymy przez x wiek Ani. Łączny wiek Kasi, Ani i Oli opisuje wyrażenie? No zobaczmy. Skoro wiemy, że wiek Ani to jest x, wiemy, że Kasia jest 3 razy starsza od Ani, czyli Kasia to będzie 3x. A Ola jest o 2 lata starsza od Kasi. O 2 lata starsza, więc będzie miała lat 3x plus jeszcze 2. Więc łączny wiek tych trzech dziewczyn to będzie 3x plus x plus 3x plus 2 daje nam to 7x plus 2, czyli mamy odpowiedź D. Fajne zadanie, myślę, że nie miałbyś z nim większego problemu. A jeżeli moje wskazówki i moje rozwiązania Ci się podobają, to zapraszam Cię na moją stronę paulinaodmatematyki.com, gdzie jest dużo więcej pomocy do nauki, do przygotowania się do egzaminu ósmoklasisty z matematyki najlepszymi, skutecznymi metodami.